Dzień dobry. Bez zbędnego przedłużania zabieramy się, słuchajcie, do pracy, do roboty. A temat dzisiaj jak najbardziej z pracą związany. Opowiemy sobie, słuchajcie, o strukturze zatrudnienia w Polsce, czyli jakie mamy sektory gospodarki, w których właśnie pracują Polacy, jak to się zmieniało na przestrzeni lat, no i jaka jest sytuacja Polski w odniesieniu do państw europejskich, Unii Europejskiej.
No to słuchajcie, do roboty!
Geografia.
Ze świnkami! Proszę pani, a ja mam takie pytanie.
No.
A co to jest właściwie ta struktura zatrudnienia?
I to jest bardzo dobre pytanie, tylko sobie zaczniemy, słuchajcie, mówiąc o tym, w tym temacie będąc. Jesteśmy w klasie siódmej, tak, wracamy na chwileczkę, znaczy znowu jesteśmy w Polsce, tylko tym razem inny temat sobie poruszymy. Struktura zatrudnienia, dobre pytanie. No to jest tak naprawdę informacja, jaki odsetek, czyli procentowo, ile mieszkańców danego państwa, mówimy o Polsce, więc w tym przypadku naszego państwa, pracuje w poszczególnych sektorach gospodarki. Tutaj już na fotografiach możemy sobie powiedzieć, odszyfrować tak naprawdę, o jakie sektory gospodarki będzie nam chodziło.
No to ja wiem. Ja wiem.
No, Ferdulek?
No tutaj jedzie taki ciągnik po polu, to będzie rolnictwo.
No, co to będzie? To będzie dział pod tytułem rolnictwo.
Tu jakieś kominy, to nie wiem, przemysł.
Tak, bardzo dobrze, przemysł.
A tu to nie wiem.
A tu mamy jakiś punkt, jakiś, nie wiem, czy to będzie akurat jakaś przychodnia, czy może jakiś inny punkt, słuchajcie, w każdym razie może recepcja, o właśnie, czyli tutaj mamy różnego rodzaju usługi przedstawione, bo właśnie gospodarka danego państwa, w tym przypadku Polski, dzieli się na trzy główne sektory.
Ta jakby recepcja była tutaj, pani w recepcji.
Będziemy mieć właśnie rolnictwo, przemysł i usługi. I no bardzo ładnie, nawet nie powiedziałabym, że zgadłeś, tylko nawet było od razu wiadomo, o co chodzi.
Ale dwa z trzech zgadłem.
Kochani,
Bardzo dobra ilustracja pani po prostu dobra.
bardzo dobra ilustracja. A ty po prostu jesteś bardzo bystrym świniaczkiem.
Dziękuję bardzo.
I sobie właśnie prześledzimy, jak to się ma w Polsce w obecnej sytuacji i jak to było kiedyś, bo zmiany są, się okaże, znaczące. Słuchajcie, żeby w ogóle mówić o tej strukturze zatrudnienia, to sobie jeszcze musimy wytłumaczyć dokładnie, czym jest właśnie rolnictwo, przemysł, usługi. Króciutko na slajdach. No rolnictwo, tak jak się wielu też kojarzy, tak, wytwarzanie żywności, czyli tutaj można mówić o uprawach, tak, roślin, chowie i hodowli zwierząt na przykład.
Na przykład marchewki, ogórka, samych ważnych rzeczy bym powiedział.
<laughs> No, pszenica na przykład, tak, różnego rodzaju zboża, pozyskiwanie w ogóle istniejących właśnie zasobów tych przyrody ożywionej, czyli na przykład ryb, słuchajcie, w tym przypadku rybołówstwo, tak? Zwierzyna łowna, będziemy mieć łowiectwo, leśnictwo, czy dostarczanie też różnych surowców dla przemysłu. Dostarczamy na przykład drewna, biomasy, czy tutaj też mamy skóry, kości. Także rolnictwo, ważny dział gospodarki. A oprócz tego, że mamy rolnictwo, to już padła nazwa, tak, druga fotografia, drugie zdjęcie, to był przemysł. Przemysł to nic innego jak wytworzenie pewnych dóbr materialnych na taką dużą, szeroką skalę. No i generalnie chodzi o to, żeby pozyskać surowce mineralne i potem je przetworzyć. Czyli mamy różnego rodzaju gałęzie przemysłu, jak sobie prześledzicie różnego rodzaju mapy czy biuletyny informacji, to będziecie mieć na przykład przemysł wydobywczy albo właśnie przetwórczy.
Czyli na przykład wydobywczy to na przykład węgiel się wydobywa?
O właśnie, wydobywanie surowców jak najbardziej, a przetwarzamy potem różnego rodzaju no właśnie, sprzętów.
No to fabryki są różnych sprzętów na przykład, nie?
I kochani, tutaj też zaliczamy do tego sektora budownictwa. Zresztą mamy tutaj też jak najbardziej fotografie ukazujące różnego rodzaju struktury przemysłu, tak? I trzeci ostatni sektor, czyli usługi. I tutaj, kochani, dzielimy je w ten sposób, że generalnie jest to nieprodukcyjna działalność człowieka, czyli ma na celu zaspokojenie różnych potrzeb, tak, ludzi, firm, czy na przykład organizacji i dzielimy je na usługi materialne. Na przykład chcemy iść i kupić sobie, nie wiem, coś na prezent albo po prostu coś potrzebujemy, no to o, na przykład idziemy do galerii handlowej, tak, i tutaj mamy rodzaj właśnie handlu.
Ubrania można kupić.
Chcemy coś naprawić, bo nam się zepsuły, nie wiem, buty, tak, odzież, no to mamy różnego rodzaju naprawy, to też jest usługa, szewc, tak, czy nie wiem.
No tak, bo szewc to nie będzie przemysł, bo on nie wytwarza, tylko naprawia na przykład.
No więc właśnie, dokładnie. Albo będziemy chcieli sobie na przykład zafundować jakąś wycieczkę, skorzystamy z turystyki, tak?
O! Biuro podróży.
Usługi związane z turystyką, telekomunikacja, bankowość, wszystko to, ale mamy też usługi niematerialne, czyli coś, co jesteśmy w tym momencie, w tym punkcie, słuchajcie, czyli na przykład usługa edukacyjna, edukacja, prowadzenie lekcji, tak?
No tak.
Korzystanie z różnego rodzaju przecież też chociażby studiów, korzystanie ze służby zdrowia, czyli tutaj kwestie medyczne, administracja, czy chociażby straż pożarna, czyli te usługi też możemy podzielić na te materialne i te niematerialne.
Czyli my tutaj pracujemy w edukacji, bo tutaj w sumie naszą panią właśnie przekazujemy wiedzę.
O tak.
No ale gdybyśmy na przykład zamiast bobków robili węgiel, to byśmy byli przemysł wydobywczy.
<laughs> Tak, no śmiesznie i tak przede wszystkim bardzo naocznie, o czym tutaj dzisiaj mówimy.
Ale śmieszne teraz, śmiesznie.
Mam nadzieję, że to już jest teraz będzie wiadomo, o co chodzi w tych sektorach.
No tak się zapowiadało, że będzie trudno, bo jakieś sektory, gospodarki, jakaś struktura, zatrudnienia, a łatwe.
A wydaje, no właśnie, A się okazuje, że to wcale nie takie trudne, jakby się wydawało. I teraz właśnie, jak to wygląda dzisiaj, jak było kiedyś, gdzie Polacy zdobywają zatrudnienie przede wszystkim w jakim sektorze i jak bardzo wpływa to na właśnie gospodarkę, napędza gospodarkę naszego kraju. I tutaj będziemy się w tej lekcji, słuchajcie, posługiwać różnego rodzaju też wykresami, w ogóle korzystać z różnych źródeł, do czego też zachęcamy, czyli będą różnego rodzaju chociażby źródła, mamy diagramy kołowe, tak, czy różnego rodzaju mapy, wykresy, to będzie dla nas istotne, bo będzie nam pokazywało, jakie zmiany też zachodziły. I w tym przypadku, słuchajcie, no mamy, zaczynamy od tego roku 90, ale jakby się troszeczkę cofnąć wcześniej, to można powiedzieć, że wcześniej jeszcze dominowało tutaj zatrudnienie w rolnictwie, kraj jako nizinny, tak, o sprzyjającym też klimacie, to rolnictwo było bardzo ważne. Potem, słuchajcie, pod koniec XIX wieku zaczął rozwijać się bardzo mocno przemysł i później niemal przez cały XX wiek stopniowo wzrastała ta liczba zatrudnionych w przemyśle. No ale bardzo przełomową datą był rok 1989, czyli w zasadzie ten wykres pierwszy, który nam się tutaj pokazuje, po tym roku 89, czyli w latach 90. Nastąpiło odwrócenie tego trendu, o którym teraz mówię, czyli przeszliśmy sobie z centralnie sterowanej gospodarki, tak, na gospodarkę rynkową. I tutaj zaczęła się liczyć opłacalność działania firm. Upadło wiele, słuchajcie, takich już nierentownych, państwowych dużych zakładów przemysłowych. Inne były prywatyzowane, czyli pojawiły się mniejsze różnego rodzaju firmy, tak, były reorganizowane, zmieniane. Wszystko to spowodowało, że zmniejszyło nam się zatrudnienie w przemyśle właśnie, jak sobie porównamy kolejne wykresy, zobaczcie. I ten udział przemysłu nam stopniowo sobie malał, chociażby tu bardzo, bardzo, bardzo widać tam tę różnicę. Nawet jak potem jest na zbliżonym poziomie, to już jest inny troszeczkę, ale te przemiany właśnie w polskiej gospodarce miały też na celu ściągnięcia, słuchajcie, kapitału zagranicznego, który miał się przyczynić do tworzenia właśnie nowych miejsc pracy.
A później zaczęło troszkę rosnąć.
Wiele fabryk na przykład zostało przeniesionych, tak, z Europy Zachodniej do Polski, na przykład ze względu na tańszą siłę roboczą. I jak się zatrudnia, co już wiemy też z innych tematów, jakby zatrudnia, jakby się zachęca, chęć jest takiego zachęcenia inwestorów zagranicznych, to tworzy się specjalne strefy ekonomiczne, czyli takie dobre zasady w tym momencie, na przykład są jakieś zwolnienia z podatków, tak? I wtedy można prowadzić działalność gospodarczą. A jeszcze bardzo ważny punkt w naszej tutaj historii, gospodarce, to wtedy, kiedy do Unii Europejskiej przystąpiliśmy, tak, w 2004 roku i staliśmy się jeszcze bardziej dostępni dla zagranicznych różnych firm, tak, zagranicznego biznesu. No i teraz jak sobie tak spojrzymy na te ostatnie lata, to widzimy taki główny trend, który pokazuje, że coraz więcej mamy zatrudnienia w porównaniu właśnie do tych początkowych lat 90., tak, w usługach nam to rośnie i trend jest taki, zaraz zobaczymy dalej, no właśnie, że będzie się tak dalej też dziać.
W usługach? W usługi? A zmniejsza się rolnictwo.
Przemysł mniej więcej na stałym poziomie około 30% się utrzymuje. To jest też zupełnie, słuchajcie, teraz inny przemysł, tak? Nie taki jak kiedyś, czyli nie taki ciężki, taki właśnie nieopłacalny, gdzie były główne gałęzie jak wydobycie, hutnictwo, tylko teraz właśnie takie gałęzie, które są też na czasie, przemysł chociażby samochodowy, optyczny, nowych technologii, to wszystko się też rozwija bardzo prężnie i to pokazuje też, na ile państwo jest wydajne gospodarczo i jest też wysoko rozwinięte. A tak jak widzimy, jak świnki zauważyły, zmniejsza się stopniowo coraz bardziej udział Polski w rolnictwie, w sensie zatrudnienia ludzi właśnie w tejże sektorze.
Coraz mniej osób pracuje w rolnictwie.
Coraz mniej.
O.
Dokładnie. A właśnie a propos jeszcze rolnictwa, a tu może dobrze, za chwileczkę powiemy jeszcze. Słuchajcie, dzisiejszy, ostatnie w zasadzie lata, 2021, najnowsze praktycznie dane. No i zobaczcie, trend się w zasadzie utrzymuje. Jak widzimy, usługi w tej chwili przekraczają te 60%, niewiele, ale już przekraczają.
A zobaczcie, że było około 30, nie? W 90 roku.
A było, no właśnie, jak sobie porównamy, tak, zobaczcie jeszcze raz.
No, 35 było.
No, a przemysł, tak jak mówiliśmy, około 30% i rolnictwo zmniejsza się, bo już w tej chwili około 8%. Wracając do tego jeszcze, rolnictwa systematycznie spada, no bo w tej chwili stawiamy na nowoczesne, słuchajcie, zmechanizowane rolnictwo. Produkcja rolna nie wymaga aż tak wielu rąk do pracy. Przed tym 89 rokiem istniały u nas tutaj, co widzimy na fotografii, na zdjęciu, wielkie państwowe takie gospodarstwa rolne, tak zwane PGR-y. Tu właśnie nawet są podpisane. I przykład budynku, dawnego budynku właśnie, który był do tego przeznaczony, tu województwo akurat łódzkie, które często zatrudniały nam nadmiar pracowników. I te gospodarstwa, no potem oczywiście upadły. Gospodarstwa prywatne, na ogół z kolei te, które dzisiaj dominują, no to mamy sytuację taką, że one są małe najczęściej, tak? I nie potrzebujemy już tylu osób do danej produkcji, są zmechanizowane i w tym momencie też to się zmieniło, tak? Pojawił się tutaj problem, słuchajcie, te PGR-y upadły i teraz problem ludzi, którzy tam pracowali, to jest osobna sprawa, będziemy mówić o tym, zjawisko bezrobocia się pojawiło i w związku z tym, co dalej trzeba było zrobić, jak się przebranżowić i gdzie ulokować tychże pracowników.
O, proszę pani, bo tutaj jeśli chodzi, że Zorganizowaniu rolnictwa, no to było tak, że nie wiem, kiedyś tam ludzie kosami na przykład kosili, a teraz to już kombajny są i tak dalej.
Tak? Tak? O, właśnie. No właśnie, są właśnie różnego rodzaju sprzęty, tak, które poprawiają.
Ale też jakieś nawozy się lepsze stosuje, to więc większa wydajność na przykład pewnie, nie?
Mhm.
No i tak dalej.
No i właśnie tutaj się stawia na taką wysokotowarową produkcję, tak? Obecnie to rolnictwo w czasach takich rozwiniętych, tych państw rozwiniętych właśnie takie jest. W Europie Zachodniej w ogóle, zaraz sobie zobaczymy pod koniec lekcji, że też bardzo mało, o, tu nawet mamy, słuchajcie, wykres, nawet już możemy zaglądnąć do podręcznika. Jak mamy przykłady różnych państw, tak, między innymi tych wysoko rozwiniętych, to zobaczcie, jak mały procent jest, to jest czasem kilka procent, gdzie udział zatrudnienia w rolnictwie jest zdecydowanie jeszcze mniejszy, jak sobie porównamy, niż w przypadku tutaj Polski. Także tak.
A ja jeszcze sobie przypomniałem, że kiedyś na przykład krowy to trzeba było ręcznie każdą wydoić, a teraz są jakieś dojarki, takie wiecie na przykład, nie?
O właśnie. No właśnie, to teraz tak wygląda. I jeszcze na chwileczkę, jak wrócimy do usług, no jak widzimy, to też się dynamicznie rozwija. No to znowu w tych państwach wysoko rozwiniętych, tak, chociażby europejskich, no to ten udział osób zatrudnionych w usługach, słuchajcie, często przekracza, zobaczcie, 70%, a nawet i momentami 80%. Czyli no, to świadczy o tym, że państwo jest właśnie dobrze rozwinięte, wysoko rozwinięte. W Polsce no mamy te 60%, ale to ciągle jeszcze nie ten poziom zatrudnienia i usługi to jest taki dział, który ma za zadanie zaspokajać rozmaitych właśnie potrzeb człowieka. Zamożne społeczeństwa chętnie korzystają właśnie z różnorodnych usług, wydają też na nie, o właśnie, wydają na nie środki finansowe.
No rozrywka chociażby, jak się rozwija, nie? Że kiedyś to było jedno kino w mieście, a teraz jest w tych największych miastach na przykład kin, nie?
No na przykład.
To też jest więcej pracy dla takich.
I to też, słuchajcie, napędza znowu rozwój gospodarki, tak? Im państwo bardziej wysoko rozwinięte, tym właśnie ten udział zatrudnienia w usługach jest większy i on cały czas będzie się tam pogłębiał. My też taką tendencję tutaj przewidujemy. Ok, jak sobie sprawdzimy jeszcze na przestrzenne tutaj rozłożenie tej struktury, czyli gdzie, kto, w jakim sektorze pracuje w Polsce, to możemy sobie zauważyć też pewne tendencje. Generalnie no nie ma sytuacji, która jest jednakowa, tak? Tego nie widzimy w różnych województwach, bo tu akurat na przykładzie też województw mamy pokazane te diagramy kołowe, które nam pokazują przede wszystkim, że jest duże zróżnicowanie. Zatrudnienie w rolnictwie jest największe tam, gdzie mamy też sprzyjające warunki. Niedawno mówiliśmy o różnych, tak, krajobrazach, no na przykład, czyli ten wschód naszego kraju.
Na przykład Wyżyna Lubelska może jest
Tu widzimy, że zdecydowanie większe są, zobaczcie, te udziały, tak, w rolnictwie. Czyli tam, gdzie mamy też tereny wiejskie, to przeważa. Z kolei najmniejsze zatrudnienie w rolnictwie będzie od dawien dawna występowało tam, gdzie mocno rozwinął nam się chociażby przemysł. Zobaczcie, jakie malutkie jest zatrudnienie tam, gdzie mamy chociażby Górny Śląsk, tak, gdzie z kolei najlepiej rozwinął się, wiemy, to jest oaza nasza taka rozwoju przemysłu.
na Śląsku. No przemysłu.
No więc właśnie, to ma niesamowite znaczenie. W każdym województwie też największą grupę ludności pracującą, jak widać, stanowią jednak te usługi, co jest dobrym trendem, pokazuje nam, że to cały czas się tutaj utrzymuje. Największe udziały mają te województwa, oczywiście, gdzie mamy duże miasta, gdzie funkcjonują różne rodzaje usługi, tak, są właśnie świadczone, rozwijają się one najlepiej, czyli mamy chociażby województwo mazowieckie z Warszawą jako stolicą, tak, tam są siedziby chociażby wiele urzędów, instytucji centralnych, no i oczywiście podwyższony taki poziom zatrudnienia w usługach, ponad właśnie 60% też występuje w tych województwach, jak sobie spojrzymy też nadmorskich, tak, jak prześledzimy tutaj, zobaczcie, pomorskie, zachodniopomorskie, nawet z tabeli też widzimy, co jest też związane z obsługą chociażby portów, ruchu turystycznego, nie?
Pomorskie, zachodniopomorskie.
Czyli znowu ma to znaczenie niesamowite. I taką podobną, o właśnie, podobną strukturę też macie w swoim podręczniku, jak widać zaznaczone województwa i na nie naniesione tutaj wykresy kołowe. Przypominam, że to są też jedne z rodzajów w ogóle opisywania właśnie zjawiskach na mapach. Mieliśmy taką lekcję metody prezentacji zjawisk i tutaj mamy metodę kartodiagramu. Więc jak ktoś ciekawy więcej, to do takiego filmiku też będziemy odsyłać na naszej playliście dla klasy siódmej. No i kochani, i teraz tak, wiemy, że to się zmieniło w Polsce, chociażby w odniesieniu tych 30 lat bardzo, bardzo znacząco. Idziemy coraz bardziej, coraz prężniej, chcemy być coraz bliżej tych państw wysoko rozwiniętych. No i na końcu taka ostatnia część, jak to się ma do sytuacji w Europie, generalnie do Unii Europejskiej, bo to się do nich najbardziej będziemy tutaj odnosić, jako wynikające z faktu, że też jesteśmy członkiem Unii Europejskiej. I tutaj znowu diagramy naniesione na kontury państw, tak, gdzie widzimy kolorkiem poszczególnym zaznaczone sektory gospodarki. No i jak widzimy, Polska wypada no całkiem nieźle, aczkolwiek jeszcze troszeczkę nam tutaj do niektórych poziomów
Ja tutaj widzę taką tendencję, jeśli się mogę tutaj podzielić swoją refleksją, że tutaj rolnictwo to tak dominuje na południu, a bardziej na południowym wschodzie Europy.
brakuje. Proszę uprzejmie. O, bardzo dobrze, właśnie. Chciałam zapytać, czy są jakieś widoczne tendencje. No właśnie, widzimy, że
Ale błysnąłeś teraz, Maruś!
największa udział osób zatrudnionych w rolnictwie będzie przypadało na Europę Południowo-Wschodnią. Oczywiście, to jak bardziej widać, są to różnego rodzaju państwa, chociażby widzimy Grecję, Albanię, tak? Oczywiście. Czy jeszcze jakaś tendencja się tutaj pokazuje, ukazuje? Coś tutaj jest bardzo takie widoczne?
Ja na przykład zauważyłem, że w Norwegii jest mało rolnictwa, no bo to jest górzysty kraj, nie? No to gdzie by mieli tam rolnictwo uprawiać, nie?
O, to też jest. I tu możemy sięgnąć do takiej ogólnej wiedzy geograficznej, co nam też pomoże, wiadomo. Dokładnie widzimy, że te państwa Europy Zachodniej przede wszystkim, no to bardzo skupione są na Słuchajcie, na dominacji usług właśnie w takiej właśnie najlepszej części rozwiniętej Europy, to już bardzo mocno ona przekracza tamte, mówiliśmy, ponad 70-80% zatrudnionych. Widzimy też, że generalnie zatrudnienie w przemyśle jest mniej więcej jednakowe na kontynencie, tak mniej więcej.
No rzeczywiście, ten czerwony tutaj znaczek taki podobny wszędzie.
Oczywiście będą państwa, które będą mieć mniej, to zawsze gdzieś tam się pojawią te różnice, ale generalnie mniej więcej jednakowe. Czyli podsumowując, jeżeli chodzi o udział tutaj zatrudnienia Polski w stosunku do Europy, to musimy pamiętać, że my cały czas staramy się, żeby ten rozwój właśnie usług był coraz prężniejszy, no i dążymy do tego właśnie, żeby być jeszcze państwem bardziej rozwiniętym i właśnie ku tym wysoko rozwiniętym się przemieszczamy.
Takim bardziej usługowym, można powiedzieć.
Takim <laughs> bardziej usługowym może być. I w związku z tym, że struktura jest taka, a nie inna, ona uległa zmianie, co doskonale widzicie na przestrzeni pokazanych lat. Widzimy, jak to dzisiaj wygląda procentowo. Pojawia się takie pojęcie właśnie bezrobocia, o którym powiemy w kolejnej lekcji, bo dzisiaj nie będziemy już przedłużać. I właśnie też bardzo ważne pojęcie, bardzo ważny problem tak naprawdę, z którym no, w różny sposób sobie też radzimy. Jakie jest to bezrobocie, na jakim poziomie, to już kolejna lekcja, na którą już dzisiaj Was będziemy zapraszać. A jako podsumowanie dzisiejszej, króciutka taka streszczenie tego w zasadzie, co powiedzieliśmy tutaj ze świnkami, czyli nasze usługi, które dzisiaj świadczyliśmy, prawda, dla ogółu.
Tak jest, tak jest.
To, co już wiecie, co tutaj jest zaznaczone, najnowsze trendy pokazane. Mam nadzieję, że proste już w tej chwili się stało i do zapamiętania jak najbardziej. Być może Wam się przydać jako podsumowanie lekcji albo przypomnienie, jak będziecie się powtórkę uczyć na kolejny sprawdzian. I jak zwykle, żeby sobie lepiej utrwalić, mamy
No wiadomo, że zadanie domowe od świnek.
tak, zadanie domowe do świnek.
Tak, dosyć trudne, słuchajcie.
O, tym razem trochę inny, tak?
Trudne tym razem daliśmy, tak?
No to pokażcie, słuchajcie.
Tutaj ja, zobaczcie, jestem tutaj w jakimś zakładzie przemysłowym, mam taki kot, nie? No ja to wiadomo, elegancik w garniturku, elegancko, nie? Ja tutaj, wiecie, świadczę usługi.
<laughs> To się nawet rzuca w oczy.
No i słuchajcie, trzy polecenia.
Mhm.
Tutaj pierwsze takie właśnie dotyczące mnie, jedyneczka. Trzeba wskazać dwa przykłady gałęzi przemysłu, które szczególnie rozwinęły się w Polsce w ciągu ostatnich 30 lat. Czyli tak po tym 89 roku, jaki tutaj przemysł się rozwinął, a może jakiś nowy zupełnie się pojawił, co go nie było wcześniej. Zastanówcie się, dajcie odpowiedź z jedyneczką. A dwójeczka, tutaj możecie chyba bardziej nawet popłynąć. Wskaż też dwa przykłady usług, które szczególnie się rozwinęły w Polsce w ostatnich 30 latach. Czyli tak się zastanówcie, że na przykład wasi rodzice może, a nie wiem, w 89 roku z jakich usług nie mogli korzystać, bo na przykład ich nie było, albo były bardzo ograniczone.
No jeszcze mam takie trzecie z gwiazdką, czyli dla chętnych, może będziecie chcieli odpowiedzieć. Napiszcie, słuchajcie, jaki wy wykonujecie zawód? Wy albo wasi rodzice, albo opiekunowie. To już jak tam dowolnie, no tylko napiszcie, o kogo chodzi. I wskażcie ten zawód, do którego sektora gospodarki się zalicza. Czy to jest rolnictwo, przemysł czy usługi. Tak jest, słuchajcie, jak zawsze czekamy na odpowiedzi do soboty do godziny 20. A dzień później opublikujemy specjalny filmik, w którym rozwiążemy zadanie i pozdrowimy wszystkich, którzy właśnie zmierzą się z zadaniem. A oczywiście odpowiedzi piszecie w komentarzach pod tym filmem. To co, do zobaczenia, a wy do roboty! Cześć, trzymajcie się.